Krzysztof Sarna, Sporty Walki.org, ze mną Amadeusz Ferrari, siemano.
<laughs> Yo, co tam?
Proste pytanie, jak nastawienie na kilka godzin już przed wejściem do klatki?
No tak w miarę szybciutko, to już nawet za jakieś 3 godziny będę wchodził chyba, zależy, która jest godzina, ale nieważne. No dobrze, no co, robota do zrobienia i tyle.
Czujesz się gotowy?
Tak, jestem gotowy, już przed chwilą miałem jak taki nabuzowany w miarę tutaj chodziłem, ale o policję, tak się przestraszyłem, że maseczki nie mam, ale spojrzeli, poszli <laughs> dalej, dobra. Czy czuję się gotowy? Tak.
Nastawiasz się na knockout dzisiaj?
Tak.
Wczoraj na ważeniu doszło do jakichś leciutkich, powiedzmy, dymów. Myślisz, że to zaplanowane, czy jednak specjalnie ze strony twojego oponenta?
Chciał, może wiesz co, on był na pewno przekonany, że ja go będę chciał na ważeniu stłamsić, no więc odbił piłkę, wiesz co mi chodzi? On zrobił to za mnie. Rozumiesz, żebym ja go nie jakoś psychicznie nie zbił, no to on wolał wpłynąć na moją psychikę. Nie wpłynęło to pod żadnym względem, a wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że trochę się boi.
Jesteś silny psychicznie?
Wydaje mi się, że tak, bo gdybym nie był, to bym nie udźwignął tego wszystkiego i nie był tutaj dalej.
No właśnie, powiedziałeś, że to jemu bardziej, że tak powiem, usiadła psycha. Czytając komentarze, ludzie chyba też tak mówili, że kopnął ciebie, ty próbowałeś się wyrwać przez dwóch ochroniarzy, a on się schował za jednego.
No wiesz, no coś w tym może być, no nie wiem, no jadę z nim po prostu dzisiaj, nie, ogólnie go lubię, ale no zero sentymentów na walce, wchodzę, morduję. Nie wiem, czy od razu i tak dalej. To będzie wszystko zależne od tego, ja się dostosuję, nie? Od tego, co on będzie robił. Ale prędzej czy później go ukatrupię przed czasem.
W klatce będziesz bardziej taki nabuzowany, czy jednak będziesz troszkę myślał i będziesz analizował na bieżąco?
Zaczynają mi emocje, już zaczyna buzować, już powoli zaczynam mieć takie bojowe nastawienie.
Okej, a nie boisz się na przykład, że to może się troszkę wyprowadzić z rytmu, że może lepiej byłoby kalkulować troszkę?
Nie, jestem już trochę doświadczony.
W porządku, życzymy ci zwycięstwa, ale jeszcze zapytamy, kto na potencjalnego oponenta, jeśli wygrasz tę walkę.
Dzisiaj po walce ogłoszę mojego następnego rywala.
Okej, dzięki wielkie.
Dzięki.